Hej, witam Cię serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Jak co weekend spotykamy się, aby dokonać przeglądu spółek zagranicznych i głównych amerykańskich indeksów, bo jak dobrze zdajesz sobie sprawę i słuchasz mnie już od dawna, to wiesz, że Ameryka wpływa na to, co się dzieje na rynkach kapitałowych w pozostałej części świata i to jest bardzo istotny element, na który warto zwracać uwagę. Również masz możliwość wybrania tutaj z dwóch spółek, które wygrały w głosowaniu i które dzisiaj również ujrzymy, aby zastanowić się nad tym, co ciekawego czeka je w przyszłości. Zerknijmy, zobaczmy na karcie społeczność. W każdy czwartek startuje takie głosowanie i widzimy, że tutaj mamy Banco Santander, czyli Santandera zobaczymy, bo zyskał dwadzieścia dwa procent głosu, Twitter miał szesnaście procent, Oracle czternaście procent, Microsoft dwadzieścia osiem procent, czyli Microsoft będzie również spółką, którą zobaczymy, i J P Morgan znów się nie załapał, znów się nie załapał, brakło mu dosłownie dwóch procent, cały czas nie może się przebić. No, kiedyś do niego oczywiście wrócimy i zobaczymy, jak mu pójdzie to starcie w kolejnych głosowaniach. Przypominam, startuje w każdy czwartek, abyś mógł tutaj zdecydować, które spółki zagraniczne weźmiemy bliżej pod lupę. I zaczynamy od tego, co Ci, co Ci przygotowałem. Oczywiście pamiętaj, że to, co widzisz i słyszysz, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią. Nie sugeruj się tym, dokonaj własnej oceny sytuacji, własnej analizy. Oglądamy wykresy w ujęciu tygodniowym. Interesuje nas dłuższy interwał czasu i dłuższy horyzont czasu, czyli zacznijmy od indeksów, od tego najmniej tak naprawdę docenionego indeksu, bo mówimy o Dow Jonesie i jeżeli chodzi o Dow Jonesa, on cały czas zbiera tak naprawdę swoją energię ku temu, żeby mógł dorównać czy też już S and P pięćset, a dlaczego, bo zaraz to pokażę, no Nasdaqowi to jeszcze myślę, że w ogóle mu nie dorówna, bo to jest numer jeden, jeżeli chodzi o to, co on tam pokazuje. I zerknijmy. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, to on jest w bardzo istotnych miejscach. Jeżeli wybije teraz te poziomy, które również mogę tutaj zaznaczyć, bo one są w tym momencie bardzo istotne. Zresztą tak jak pokazywałem, one doszły do tych poziomów, które zakładaliśmy, bo to jest ta kolejna strefa. I teraz jej rozjazd będzie sugerował nam, że będziemy szli w, ku test, w kierunku testu tej luki bessy, która tutaj miała miejsce na fali panującego nam szkodnika, czyli kolejna półka wyżej. Dopiero mamy test poprzednich szczytów, czyli dopiero będziemy atakować te historyczne poziomy tutaj, czyli jeszcze, jeszcze kawałeczek drogi przed Dow Jonesem jest. Negatywny scenariusz, kiedy przyła-, rozbijemy tutaj tą, tą strefę, to już można powiedzieć, że to jest strefa szerszego range'a, to jest ta półeczka, o której zawsze mówię, bo tutaj jeżeli weźmiemy zakres e, tutaj od jednej bandy do drugiej, no to można powiedzieć, że półeczka jak zawsze w grze, tak zawsze powtarzam, czyli odpadnięcie z tych poziomów e, będzie pokazem słabości, że Dow Jones nie jest gotowy do tego, żeby podejść i domknąć nam tą lukę bessy.
A rozjechanie tego poziomu będzie świadczyć wręcz o słabości tego indeksu, dlatego warto to obserwować, co jeden z no, chyba najstarszych indeksów na świecie będzie chciał nam zaprezentować w najbliższym czasie. Pamiętajmy, że mamy rok wyborczy w Stanach. Pamiętajmy, że zarówno świat wielkich finansów, jak i mediów jest przeciwko Trumpowi i zrobią wszystko, żeby ograniczyć jego szanse na reelekcję, tym bardziej, że no mają ku temu narzędzia, mają ku temu środki, no ale Trump też ma asa w rękawie, są to Chiny, jak zawsze powtarzam, czyli to, co się dzieje w kontekście wojny handlowej między U S A a Chinami, zawsze grzeje inwestorów na giełdach i zawsze bardzo silnie reagują na tweety Trumpa właśnie w tym kontekście, czyli ten argument na pewno sobie zostawi do rozgrywki na jesiennej, w jesiennym wyścigu i zobaczymy, jak tak naprawdę to się wszystko rozegra na rynku. <clears throat> No ale może być sytuacja bardzo dynamiczna, bo pamiętaj, że no już niedługo okres wakacyjny nam się kończy i wchodzimy w ten okres bardzo istotny. I zobaczmy, co się dzieje dalej. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, to w końcu co się stało? Mamy nowy historyczny szczyt na S and P pięćset. Poprzedni wynosił trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć punktów, a teraz mamy trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Prawie można powiedzieć, że trzy tysiące czterysta punktów jest zapalone. Mieli to dwa tygodnie, im to zajęło. Myślałem, że zrobią to wiele szybciej. Doszli w końcu do tego poziomów na podsumowaniach sesji dziennej, które mam nadzieję, że jak jesteś ze mną, to systematycznie również oglądasz, bo tam poruszamy wszelkie istotne informacje na samym początku, również obserwujemy główne indeksy. To widzieliśmy, jak było miejsce już odpadnięcia, jak brakowało im tam dosłownie z trzydziesiąt, trzysetne chyba do poprzedniego szczytu, jak już tak dokładnie mierzyliśmy. I teraz co musi tutaj się wydarzyć? Muszą przede wszystkim potwierdzić siłę, czyli oczywiście jeszcze mogą odpadać z tych poziomów, mogą wykonać korekty jak najbardziej, nawet do strefy, która jest tutaj zaznaczona, mogą testować jeszcze raz tą lukę bessy, która tutaj powstała i potem kontynuacja wzrostów. Oczywiście robić tego nie muszą, mogą od razu jechać do góry, tym bardziej, że już ich nic nie ogranicza, bo teraz każdy wyższy poziom jest nowym szczytem na S and P pięćset, tak samo jak w przypadku oczywiście Nasdaqa, bo co robi Nasdaq? Nasdaq to się śmieje z tego wszystkiego, nic sobie kompletnie z tego nie robi. Tu mamy zwałkę od czasów szkodnika, która już jest dawno pokonana i kroczymy ku wyższym poziomom, jedenaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden punktów w tym momencie, czyli jak najbardziej teraz może być ruch korekcyjny, a wręcz by się był wskazany, bo widzimy, że Nasdaq lubi chodzić sekwencyjnie, lubi robić korekty po wybiciach, czyli jeżeli nawet skoryguje to półeczkę jak najbardziej w grze, nawet jakby skorygowali do tego poziomu, to też nie jest nic negatywnego, takie korekty są również potrzebne i każdy kolejny wy-, poziom wyżej jest nowym historycznym szczytem na Nasdaqa i chyba każdy zdaje sobie z tego sprawę. Zerknijmy na spółki, które wygrały nasze tutaj głosowanie, czyli któż to jest, któż to jest jeszcze raz. Zobaczmy, to jest Santander i od Santandera zaczynamy, bo mam go tutaj podwieszonego. Zobaczmy, Santander, czyli jeżeli oglądałeś przegląd spółek bankowych w Polsce, to co zawsze przygotowuję, pojawiło się to już na kanale w sobotę, to Santander również jest w bardzo istotnym momencie, w analogicznej sytuacji.
Jednak sektor bankowy, jak się ogląda te wykresy, nawet na arenie międzynarodowej wygląda na bardzo słaby sektor, jest on cały czas zdołowany i Santander tutaj również jest w bardzo istotnym miejscu, bo to, że tutaj pod spodem wybicia tej strefy będziemy mieć do czynienia z rozjazdem stóp lossów, jest bardzo prawdopodobne i może to wywołać jakieś mocniejsze zejście, zanim to oczywiście wolumen zdąży zebrać. Trzeba mieć to na uwadze, trzeba to również tutaj brać i dopuszczać pod uwagę. Jeżeli chodzi o to, co może się tutaj wydarzyć, to przede wszystkim powinna ta strefa, czyli ostateczna linia wsparcia, powinna wyhamować nam tutaj Santandera przed dalszymi spadkami i odwijka z tych poziomów znów do testu poprzedniej strefy. I taki range boczny bym na Santanderze zakładał w najbliższym scenariuszu. Bardzo pozytywny scenariusz to kiedy wybijałby tą strefę silną rakietą i podchodził pod górne, górne ograniczenie, bo to jest pokaz siły w wykonaniu Santandera, a dopiero rozjazd tych poziomów, tak jak na polskich bankach, to jest dopiero e, tak naprawdę wrócenie do fazy wzrostów i podbicia no, w bardzo korzystne poziomy, bo to już jest podejście pod tą strefę, domykanie luk oczywiście bessy po drodze, czyli jak najbardziej banki nawet na arenie międzynarodowej czekają na swoje pięć minut. Jeżeli chodzi o Microsoft, bo to jest druga spółka, która wygrała tutaj, zerknijmy, Microsoft jest w bardzo istotnych miejscach, również przełamał nam dosyć istotne poziomy, chociaż nie zachował się tak dynamicznie jak co po niektóre spółki właśnie notowane na Nasdaqu. Widzimy, że już test już potrójny poprzednich szczytów miał miejsce, czyli aby Microsoft potwierdził swoją siłę, muszą rozjechać teraz te poziomy silną rakietą na wolumenie. Rozjazd, retest i strzał w górę wyznaczający nowe historyczne szczyty na Microsoftie. Tak bym to widział w najbliższej przyszłości. Jeżeli odpadną teraz półeczkę jak najbardziej w grze strefy, test tego minimum jak najbardziej może mieć miejsce, bo po tak silnych wzrostach, które miały miejsce historycznie, może on oczywiście jeszcze mielić bokiem. Odpadnięcie z tych poziomów i test poprzednich szczytów no, będzie pokazem słabości w wykonaniu Microsoftu. Jeżeli chodzi o kolejną spółkę, to może Tesla sobie zostawimy na później. Zobaczmy sobie, jak Google sobie radzi, bo Google również jest w bardzo istotnym miejscu, bo po raz trzeci znów nadbija nam, testował, nadbija teraz poprzednie poziomy szczytowe. Świadczy o tym, że w końcu ma ochotę to rozjechać, czyli jeżeli zrobią to na silnym wolumenie, potwierdzą tą siłę, to powinni się znaleźć wyżej i powinni wyznaczyć nowe historyczne szczyty na tej spółce. Teraz odpadnięcie i ruch korekcyjny to jest oczywiście test półeczki w tym momencie, czyli test poprzednich szczytów, które mogą mieć miejsce. Odpadnięcie z tych poziomów będzie pokazane słabości w wykonaniu tej spółki, czyli cały czas piłka w grze, jeżeli chodzi o Google. Jeżeli chodzi o Amazona, Amazon również wykonał bardzo ciekawą tutaj sekwencję, bo podszedł pod swoje poprzednie szczyty, doszli w tym tygodniu, jak widzimy, do poziomu trzystu trzydziestu, trzy tysiące trzysta dziewiętnaście dolarów za sztukę i pamiętajmy, że Ameryka cały czas w grze mają te splity, gdzie mogą podzielić wartość tych akcji, które mogą być jeszcze tańsze dla przeciętnego szarego Amerykanina, co może spowodować jeszcze mocniejsze, gwałtowniejsze pompowanie tych spółek, no bo kupować tak już, można powiedzieć, kosztowne akcje, bo za jedną akcję trzeba wyskoczyć trzy tysiące ponad dolarów. No jest to dosyć duże ograniczenie dla takiego normalnego, szarego inwestora, a jak póki jest hossa, póki jest szalona hossa na tym rynku, to jak najbardziej jeszcze jest szansa na to, że będzie ona mogła urosnąć w dalszym ciągu. I teraz, jeżeli rozjadą to rakietą to, ten poziom, no to oczywiście zobaczymy nowe historyczne szczyty. Odpadnięcie od tych poziomów po raz kolejny to będzie już drugie, teraz mamy drugi test, a widzimy po poprzednich już spółkach, że po trzy razy potrafią to testować. To odpadnięcie, zebranie paliwa i rakieta rozjeżdżająca ten poziom może być potwierdzeniem tej sekwencji wzrostowej. Odpadnięcie i przebicie strefy, którą tutaj zaznaczyłem, niestety będzie pokazem słabości w wykonaniu Amazona. Jeżeli chodzi o Apple, to Apple już nic sobie z tego nie robi. Podwójnie podeszli pod strefę i to im wystarczyło. Rozjechali potem, a wręcz wystrzelili rakietą bez korekty już do góry, wyznaczając nowe historyczne szczyty, które są na poziomie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za jedną akcję, czyli prawie pięćset dolarów już za jedną akcję trzeba Apple'a zapłacić. Teraz jakiekolwiek ruchy korekcyjne, no po tak silnym i jednostajnym ruchu, korek- ruchu wzrostowym jak najbardziej powinny mieć wręcz miejsce. Nawet powiedziałbym, że do tej półeczki niech sobie zejdą, niech przetestują tą półeczkę, nawet nie muszą już schodzić do tych poziomów, żeby je retestować. Zejście i strzał do góry rozjeżdżający poprzednie szczyty, tak na Apple mógłby ten scenariusz wyglądać. Słabość dopiero po przebiciu stref, które są zaznaczone. No i na deserek mamy Teslę, Teslę, która grzeje inwestorów tutaj, która jest wyceniana drożej niż stare amerykańskie koncerny motoryzacyjne i nie tylko amerykańskie, w ogóle światowe. Wygląda to kosmicznie wręcz, bo cena za jedną akcję doszła już do poziomu prawie dwa tysiące sto dolarów za sztukę. Również split przed nami, czyli każdy będzie mógł się załapać na te akcje z o wiele niższe kwoty. Widzimy, że mamy delikatną lukę hossy, która tutaj powstała. Widzimy, już zaznaczyłem, naniosłem te istotne strefy, czyli jak dla mnie powinien nastąpić po takim rajdzie wybijającym ruch korekcyjny, ale czy w kontekście właśnie grzania tego splitu może to mieć miejsce, tego nie wiemy. Może być to jednostajny ruch wyciągający Teslę na nowe jakieś abstrakcyjne wręcz poziomy, bo to, co tutaj widzimy, to jest po prostu jakiś kosmos. Kosmos, bo Elon Musk lubi latać w kosmos, czyli widzimy, że um, tak samo pompowana jest Tesla e, i teraz jeżeli nawet wykonałoby ruchy korekcyjne, co by było zdrowym podejściem do półeczki, stąd zbiera się wolumen i rakieta rozjeżdżająca poprzednie szczyty pokazuje nam siłę na Tesli i będziemy to mogli wtedy obserwować. Wygląda on rewelacyjnie. Tesla jest grzana przez inwestorów, jest to jedna z chyba z ulubionych ich spółek na rynku amerykańskim. Negatywny sentyment dopiero by się pojawił, kiedy byśmy przebili tą strefę z tej strony i dopiero przebicie tych poziomów by świadczyło o słabości. No i teście oczywiście półeczki, teście również tej luki hossy, która powstała. Wygląda to naprawdę silnie. No Ameryka nam pokazuje siłę cały czas. Trzeba to obserwować, trzeba mieć rękę na pulsie, bo to, co się dzieje na rynku amerykańskim, rozlewa się na rynki światowe, na rynki europejskie. Może nie z taką dynamiką, bo takiej dynamiki, aby ona mogła mieć miejsce, potrzebujemy wręcz no, nieograniczonego kapitału, a jak wiemy, dodruk w Stanach idzie pełną parą. Zresztą dodruk w Europie również ma miejsce i co po niektóre spółki na rynkach Na rynkach europejskich, czy też nawet na rynku polskim obserwujemy te rajdy, szalone rajdy, które mają miejsce również na tych rynkach i jak najbardziej mogą być one kontynuowane. Pamiętajmy, że już powoli kończy nam się okres letni, okres, w którym powinno być takie ochłodzenie nastrojów, powinny być bardziej kontynuowane ruchy korekcyjne, ruchy konsolidacyjne. A jak to się dzieje w obecnie panującym szkodniku? No to wszyscy chyba widzą i nawet okres letni rozpisał na nowo swoją historię, szczególnie na tych wygrzewanych spółkach. No i wkroczymy w ten okres w końcu jesienno-zimowy i wczesnej wiosny, kiedy mamy okres żniw na giełdach wszystkich i zobaczymy, jak to się przełoży właśnie na rajdy poszczególne, bo jeżeli skończy się okres wyborczy, jeżeli już będzie po wyborach w Stanach, no to chyba wszyscy tak naprawdę liczą na to, że będzie korekta. Oczywiście ona może mieć miejsce, ale nie musi i czasami może wszystkich zaskoczyć, że jeżeli każdy się spodziewa czegoś dynamicznego na rynku po wyborach, no to może być zupełnie inaczej. No ale to też może być grane, bo jeżeli masz możliwość shortowania spółek, no to Ciebie to nie interesuje, czy będzie zwałka na rynku, czy będzie hossa, czy będzie bessa. I tak na tym rynku masz możliwość zarobienia. I jeżeli już o tym wspominam, to zapraszam do tego, żebyś oddał swój głos w kolejnej ankiecie, która tutaj jest podwieszona i będzie długo podwieszona, bo interesuje mnie przede wszystkim to, żebyśmy zebrali tutaj jak największą ilość głosów, żeby każdy miał szansę się wypowiedzieć. Skoro po kilka tysięcy osób ogląda moje nagrania, kilka tysięcy subskrybuje kanał, to fajnie by było, żeby tutaj można było oddać ten swój głos i pokazać tak naprawdę, czy chciałbyś mieć możliwość rozgrywania rynku w obu kierunkach i nie straszna by Ci była wtedy właśnie zwałka na rynku, spadki, czy też kontynuacja wzrostów, bo masz możliwość rozgrywania ją w obu kierunkach i zarabiasz w obu przypadkach. Widzimy, że druzgocząca większość ma, jest na, za tym, żeby była taka możliwość, czyli siedemdziesiąt osiem procent głosów, a dwadzieścia dwa procent nie chce takiej możliwości. No być może nie rozumieją, o co w tym wszystkim chodzi, ale jak najbardziej w moim odczuciu warto mieć taką możliwość, bo wtedy w jakichkolwiek warunkach rynkowych byśmy się nie znaleźli, to i tak, i tak daje nam to szansę na zarabianie pieniędzy, a o to chodzi, po to jesteśmy na rynku, żeby te pieniądze zarabiać, żeby kontynuować to, co już gdzieś rozpocząłeś, tutaj podejmując decyzję o swojej obecności na rynkach giełdowych, na rynkach kapitałowych i tego się trzymajmy, oby tak to właśnie wyglądało w przyszłości. Jeszcze na koniec, aby tutaj jeszcze wzbudzić zainteresowanie i rozbudzić wyobraźnię, to w komentarzu napisz mi, do jakich poziomów może dojść Google, bo widzimy, że nowe historyczne szczyty przed nami. Amazon, czy rozjedzie te poziomy i czy będziemy widzieć nowe szczyty. Apple, do jakich poziomów szczytowych jest w stanie dojść. TESLA, czy nawet jest w stanie przed splitem zapalić trzy tysiące dolarów za akcję. Dow Jones, czy zapali swoje historyczne szczyty, czy S and P pięćset rozjedzie rakietą kolejne poziomy i podąży śladem Nasdaqa, a Nasdaq, czy w końcu doczekamy się jakiejś silnej korekty na Nasdaqu. Mamy tutaj kolejną spółkę, czyli Microsoft, czy wybije, a jak wybije, to na jakich historycznych poziomach możemy się spotkać. No i oczywiście Santandera, czy czeka nas wybicie stop lossów. Daj znać w komentarzu. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za Twoje wyniki i zapraszam już na kolejne spotkania. Hej!